Cześć. Znalazłem taki odkurzacz Predom Zelmer typ 126 z urwanym kabelkiem odciętym. Całość waży kilogram 282 gramy. Kabelków nie będę korował. Nie lubię tego robić. Daję komuś innemu. Wysyłam. Tak to wygląda. Z takim śmiesznym włączniczkiem. Zapewne będzie jakiś silniczek, a że to stary polski produkt z 80. lat, 85 może, coś takiego. Myślę, że będzie troszkę miedzi. Biorę się za rozkręcanie, a Was zapraszam na film.
No i zobaczmy, co się kryło w takim malutkim odkurzaczyku. 280 gramów przewodów. U mnie po 4 zł. Złotówka 12 groszy.
Odrobina stali z wirniczkiem, którego sobie oczywiście odłożę na bok. 302 gramy po 80 groszy, 24 grosze. Aluminium 120 gramów po 5, 70, 68 groszy. Odrobina żółtego mosiądzu. Aj, źle policzyłem to aluminium. 132 gramy. Po 5, 70, 75 groszy. 10 gramów mosiądzu po 21, 20, 25 groszy. Szczotki, które sobie jak zawsze zostawiam. I miedziuszka 50 gramów po 30 zł i 50 groszy, złote 53. A zawsze coś tam wpadło. 20 takich odkurzaczyków i by był kilogram. Ja tam jestem zadowolony. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.